Zostałam wychowana w takim trochę idealistycznym świecie. Moja mama bardzo dużo mi czytała książek takich, no nie wiem, no, Zwierzoczłeko Upiór Konwickiego, no, wprowadzających mnie w ogóle w jakąś taką inną rzeczywistość. Uwielbiałam Alicję w Krainie Czarów, uwielbiałam Anię z Zielonego Wzgórza. Jakby bardzo, bardzo ta moja wyobraźnia została zaopiekowana w dzieciństwie. No ale też mama chciała mnie ochronić przed złem. No i troszeczkę muszę powiedzieć, że jako nastolatka do tak powiedzmy 30 tam któregoś roku życia, ja cały czas wierzyłam, że ludzie są dobrzy, że wszyscy mają dobre intencje. No i musiałam się przekonać po prostu na własnej skórze, że nie zawsze tak jest i że po prostu są ludzie, którzy muszą odejść z naszego życia, że nie wszystkie relacje nam służą, że ludzie mają złe intencje, po prostu. Jakby nie cały świat jest zbudowany wedle mojej percepcji. Teraz miesiąc siedziałam w dziczy ze sobą, z własnymi myślami, też z książkami, otoczona fantastyczną zielenią i fauną, i florą, i po prostu miałam możliwość zrewidowania swojego życia i no mam taką smutną refleksję, że szkoda czasu. Po prostu szkoda czasu na pierdoły, że jest tak mało czasu, że ja w sumie trochę przehulałam swoje życie dotychczasowe na takie pierdoły. No właśnie udowadnianie ludziom czegoś, próbowanie załagodzenia jakichś konfliktów, to po prostu nie, jakby to nie ma sensu. Jakby ja już stałam się tak prosta i jakby skondensowana, że szybko wybieram w tej chwili. Też to, nie wiem, wiek plus te doświadczenia tak naprawdę dały mi komfort życia w tej chwili. Też miałam taką refleksję, siedząc tam w tej dżungli, że ja po prostu muszę częściej sobie wyjeżdżać i odpoczywać, bo praca, którą jakby ja nie doceniam trochę wysiłku, który wykonuję, bo jestem tak zaangażowana emocjonalnie w to, że mój facet po prostu on mi tylko podkłada, wiesz, kanapki pod nos, bo na przykład czasami mi się zdarza, że o 16 nie pamiętam, że trzeba śniadanie zjeść, a muszę wziąć na przykład leki jakieś, tak? Żeby w ogóle funkcjonować. Więc no, teraz jest jazda bez trzymanki, a myślę, że za jakieś 2-3 tygodnie, za 2 tygodnie lecę do Paryża na Fashion Week, sobie troszeczkę odbić, popatrzeć na trendy, na to, co w ogóle w jakiej kondycji jest moda. I liczę na to, że uda się dobrze ten program na żywo i że on będzie taki, jak chcę, bo ma bardzo duży potencjał. I że będę mogła sobie na przykład wyskoczyć na 2-3 dni do Włoch albo do Grecji, żeby tak więcej po prostu trochę też pożyć, nie? Dla siebie i dla swojego partnera.